Siemano, tutaj Karol29 Malik. Dziś jest ze mną.
Łucja!
Tak, no i słuchajcie, dziś powiemy wam, co można jeść, czego nie można, co jest trujące, a co nie jest trujące. Dobra. Jeżeli chcecie zjeść muchomora, to nigdy nie próbujcie, bo jest bardzo trujący.
Karol,
I nigdy nie jedzcie psiaków i innych trujących grzybów.
a możemy wziąć jabłuszko, tylko że nie to drugie jabłuszko, ale nie ten świat?
Dobra, no to pierw spytajcie się rodziców i czy to jest trujący grzyb, a czy nie jest trujący. Dobra, weźmiemy taki.
I też można spytać.
A, jabłuszko. No to słuchajcie, kiedyś, no słuchajcie, Minecraft powstał chyba w USA, chyba, ale nie jestem pewny. Ale chyba tak. A, statek, balon powietrzny.
O może.
Dobra, słuchajcie, patrzcie, jaką ja mam słodką zbędniczkę.
Uuu, ja mam cukier, cukier.
A ja mam Kościusia. Dobra, słuchajcie.
O mój
Słuchajcie. Właśnie nie będziemy się pieścić w tym odcinku, bo słuchajcie, to jest brzydko. Dobra, przejdźmy do naszego tematu.
I nigdy się nie pieścicie, chyba że jesteście dzidziusiami i nie umiecie
No.
to pieścić.
I
Polecam się pieścić, to naprawdę słodkie.
słuchajcie, nigdy nie jedzcie oka pająka. To jest bardzo trujące.
No właśnie,
A to jest nasz ochroniarz, pan Piesek.
a wiesz, że ja jestem zje.
Cześć, panie ochroniarzu.
<laughs> A jak ona słodkie, ale to jest też śmieszne, że ochroniarz śpi.
No. No. Pan Duduś.
On też przyszedł.
Słuchajcie, napiszcie w komentarzach pieszczota, a przypniemy wam serduszka. Prawda? Oj. Dobra, wejdziemy na nasz balon powietrzny. Pogramy tutaj na nucie. Pogramy tutaj nuty. Patrzcie.
Wchodzę. Dobra.
Patrzcie, jak wygląda ten blok. To jest ta nutka. Tak wygląda w świecie jabłuszku. Dobra.
Jestem na pierwszym.
Możemy coś skonstruować, czy nie? Znaczy ja mogę. Mogę?
Mów.
Nie, potrzebuję nowego zegara.
Dobra, to weźcie.
A co jest potrzebne do zegara? A, to ja mam te rzeczy w torbie. Pyk. I 4 zyla. 1, 2, 3, 4. Dobra, mam 4 zyla i jeden czerwony kamień.
Nie. A to tu.
Dobra.
I no to tu. Nie.
Gdzie ten zegar? O, tu. I pyk! Mam zegarek.
Za twoim przewodem wyłączył się.
No słuchajcie. No.
A wiecie co? W ten piątek wyjeżdżam do cioci Krysi.
No. I w poniedziałek wracamy.
Czyli na ile dni?
No bo musimy iść do pierwszej klasy.